Sound in my head.
Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam teraz w Folusza, gdzie już w niedzielę drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Foluszu wielkie świętowanie Międzynarodowy Dzień Dziecka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zorganizowany przez Młodzieżowy Dom Kultury w Jaśle. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Folusza, Jasła i okolic wiele atrakcji, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, występy wychowanków Młodzieżowego Domu Kultury w Jaśle, malowanie twarzy, brokatowanie, tatuaże, takie jak zrobiłem sobie jeden tatuaż na ostatnim pikniku na przystanku Kwiatowa w Jaśle, konkursy z nagrodami, warsztaty majsterkowania. Jeżeli ktoś lubi majsterkować, a chciałby się nauczyć, interesuje majsterkowanie, to będzie miał okazję w dniu drugiego czerwca na pikniku z okazji Dnia Dziecka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku we Foluszu. Nie zabraknie również poczęstunku i wielu innych atrakcji. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Folusza, Jasła i okolic już w niedzielę drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie piętnastej do Parku Rekreacji i Edukacji Ekologicznej imieniem Stanisława Zająca, senatora Rzeczpospolitej Polskiej we Foluszu. Z Folusza Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Można zwiedzać Folusz, piękne widoki, jak to woli, las zdrowy, aż się chce żyć. Pozdrawiam serdecznie, Szymon Konieczny.